Dziś istnieje specjalna wiadomość skierowana do ciebie, przyniesiona przez twoje anioły. Jedna osoba jest kompletnie zdezorientowana, niezdolna do wyrażenia swoich emocji, głęboko poruszona tym, co czuje dla ciebie. Wcześniej pewna swojego zrozumienia miłości, ta osoba teraz jest bezbronna wobec nieoczekiwanych i wzbudzonych wyłącznie przez ciebie uczuć. Wydaje się, że cały jej wszechświat został wstrząśnięty, co czyni niemożliwym ukrycie tej zmiany. Tak, ty jesteś powodem i jesteś blisko odkrycia głębi tej zmiany. Może to umknęło twojej uwadze, ale twoja aura, sposób radzenia sobie z wyzwaniami i wyróżnianie się w każdym kontekście głęboko rezonują z tą osobą. Dotarłeś do czegoś, co tkwiło u niej uśpione, budząc emocje, na które nie była gotowa. Każdy twój gest, każde twoje słowo działa jak iskra zapalająca większy, niemalże zaczarowany ogień. Ona jest pogrążona w myślach o tobie, niezdolna oderwać się od twojego wpływu. Początkowo próbowała się zabezpieczyć przed falą uczuć, która zagrażała jej stabilności. Wszystko było nagłe, chaos nieoczekiwany. Ale teraz wyraźnie zaczyna postrzegać ciebie innym spojrzeniem. Anioły szeptają, że pragnie zbliżyć się do ciebie, odkryć twoją istotę, zrozumieć, co sprawia, że jesteś tak wyjątkowo urzekający. Istnieje tajemnicze przyciąganie, które ją popycha w twoją stronę, a każda próba odwrotu tylko podsycania jej głodu bycia bliżej. Zauważyłeś, jak niektórzy patrzą na ciebie z mieszanką ciekawości i fascynacji, jakby próbowali rozwikłać jakiś sekret, który ukrywasz. To dokładnie to, co dzieje się z tą osobą. Obserwuje cię w milczeniu, próbując zrozumieć, jak możesz być tak autentycznie sobą, tak prawdziwa, pomimo trudności. Sposób, w jaki stajesz w obliczu życia, twoja niezachwiana wiara, jak zachowujesz swoją czystą istotę w chaosie, wszystko to staje się zagadką, która otacza cię coraz bardziej, wzmagając twoją pasję. Najbardziej niezwykłe jest to, że nie zrobiłeś nic poza byciem sobą. Pokazując swoje prawdziwe ja, swoją istotę, dotknąłeś jej serca w sposób unikalny, niespotykany dotąd. Teraz ona desperacko szuka odpowiedzi, zdziwiona sposobem, w jaki wypromieniowujesz magnetyzm i urok bez wysiłku. Jest spragniona odkrycia więcej o tobie, odsłonięcia każdego detalu, każdej niuansu twojej osobowości. Dla niej jesteś uosobieniem czegoś zupełnie nowego, miłości, która jest czysta, autentyczna i intensywna. Prawdą jest, że ta osoba doświadcza bezprecedensowego przebudzenia emocjonalnego. Być może nigdy naprawdę nie zdawała sobie sprawy z głębokiego wpływu, jaki uczucia mogą mieć na serce i duszę. Ale teraz, pobudzana przez ciebie, jest zmuszona stawić czoło wszelkiemu zrozumieniu, jakie dotąd miała na temat miłości.
Czuje, jakby odkrywała na nowo prawdziwe znaczenie miłości, połączenia i autentycznej intymności, co jest zarówno przerażające, jak i cudowne. Jeśli zauważyłeś jakieś nietypowe zachowanie po jej stronie, takie jak wahanie, zrozum, że walczy z czymś, co wykracza poza jej zdolność zrozumienia. Walczy, by opanować swoje uczucia, próbując rozwikłać powód tej silnej atrakcji, tego pulsującego pragnienia bycia obok ciebie. Ale im bardziej próbuje się oddalić, tym bardziej intensywne staje się to uczucie. To jakby niewidzialna siła popychała ją w twoim kierunku. Energia, której nie potrafi wytłumaczyć, ale którą niemożliwe jest zignorować. Znajduje się teraz w momencie głębokiej introspekcji. Patrząc na swoje życie, decyzje i przekonania, zdaje sobie sprawę, że przechodzi przez proces transformacji. Pewności, które wcześniej były fundamentem jej istnienia, zaczynają się rozpadać, ustępując miejsca nowym możliwościom i emocjom. Zastanawia się, jak to możliwe, że twoja obecność, dyskretna, lecz potężna, potrafiła tak zachwiać jej światem. To jakbyś oświetlił pomieszczenie, które dotychczas tonęło w cieniach, wydobywając na światło dzienne wszystko, co było ukryte w głębinach. W trakcie tego procesu zmuszona jest zmierzyć się z częściami siebie, których zawsze unikała. Jej lęki, niepewności i wątpliwości dotyczące prawdziwych pragnień w życiu zostały obudzone. Zdaje się, jakbyś dotarł bezpośrednio do esencji jej duszy, wydobywając na powierzchnię emocje, których próbowała tłumić przez długi czas. Jednakże jednocześnie istnieje coś nieodparcie fascynującego w zagadce, którą reprezentujesz. Ona czuje, że musi odkryć twoją tajemnicę, zrozumieć, co kryje się za każdym twoim uśmiechem, za każdym wypowiedzianym słowem. Chce wiedzieć, co cię napędza, co sprawia, że świecisz w tak wyjątkowy sposób. I przede wszystkim pragnie zrozumieć, dlaczego nie potrafi wyrzucić cię ze swoich myśli, dlaczego odczuwa tę niemal wewnętrzną potrzebę bycia blisko ciebie. Być może zauważyłeś, że ostatnio ta osoba jest bardziej czujna, bardziej obserwująca. Być może zauważyłeś, że zbliża się do ciebie dyskretnie, udając zainteresowanie, ale w rzeczywistości gorączkowo próbuje zrozumieć twoje myśli, twoje uczucia. Prawdopodobnie przeszukuje twoje media społecznościowe w poszukiwaniu jakiegokolwiek tropu, jakiejkolwiek wiadomości, która mogłaby rzucić światło na to, czego naprawdę pragniesz. Jednocześnie twoi aniołowie nadal wysyłają znaki, potwierdzając, że podążasz właściwą drogą. Pragną, abyś zrozumiał, że wszystko, co się teraz dzieje, jest częścią większego planu, boskiego projektu. Prowadzą ciebie i tę osobę do głębszego zrozumienia siebie, do wyższego poziomu duchowego i emocjonalnego połączenia.
Oni zachęcają cię do trwania przy byciu sobą, bez obaw, bez udawania, ponieważ to twoja autentyczność przyciąga tę osobę w twoim kierunku. Ona czuje, że obok ciebie może odkryć coś nowego, prawdziwą miłość, więź transcendentną względem fizycznego i powierzchownego. Ona wierzy, że stawiasz jej wyzwanie, aby stać się lepszą wersją samej siebie, zachęcając ją do wzrostu i rozwoju. To ją fascynuje i przyciąga na zupełnie nowym i intensywnym poziomie. Anioły chcą, abyś wiedział, że ta osoba zaczyna rozumieć, że jej uczucia do ciebie są wyjątkowe, coś, nad czym nie ma kontroli ani wpływu. Uważa, że została postawiona w twoim życiu z powodu, że istnieje większe przeznaczenie w tej relacji. Im bardziej ona próbuje się oprzeć, tym bardziej przekonuje się, że musi być blisko ciebie, aby zrozumieć, co dzieje się w jej własnym sercu. Prawda objawia się coraz bardziej dla tej osoby. Nie może już ignorować swoich uczuć. Nawet jeśli próbuje się odciąć od tych myśli, zawsze wracają, zawsze ją przyciągają z powrotem do ciebie. Anioły tłumaczą, że dzieje się tak dlatego, że dla niej reprezentujesz coś wyjątkowego. Rzadkie połączenie siły i podatności, pewności siebie i słodyczy, mądrości i prostoty. Ona zaczyna zdawać sobie sprawę, że jesteś jak latarnia morska w ciemności, światło kierujące ją nawet w środku niepewności. Nawet jeśli próbuje się oddalić lub zaprzeczyć temu, co czuje, rozumie, że nie może walczyć z tą niewidzialną siłą, która ją z tobą łączy. Anioły wskazują, że w głębi serca wie, że jest przeznaczona, by nauczyć się czegoś przełomowego od ciebie, czegoś, co zmieni jej życie na zawsze. W miarę jak ta osoba próbuje zrozumieć swoje uczucia do ciebie, odkrywa, że stawanie jej oporem staje się coraz trudniejsze. Zaczyna zadawać sobie pytanie, dlaczego czuje tak silną przyciągającą siłę, tego praktycznie desperackiego potrzebowania bycia blisko ciebie, poznania twoich najbardziej osobistych myśli, marzeń i pragnień. Z każdym dniem, który mija, kiedy myślę o tobie, ta potrzeba staje się coraz silniejsza, stając się coraz bardziej pilna. Widzi siebie patrzącą na ciebie, uwięzioną przez sposób, w jaki stawiasz czoło życiu z odwagą i elegancją, jakbyś zawsze był połączony z szerszą prawdą. To sprawia, że zaczyna się zastanawiać, jak ona może być taka pewna siebie, taka stanowcza. Zauważa szczegóły, których wcześniej nie zwracała uwagi. Sposób, w jaki się uśmiechasz, głębokość twoich słów, które rozbrzmiewają mądrością, jak twoja obecność jest ciepła i inspirująca. Anioły ujawniają, że ta osoba jest coraz bardziej zaintrygowana twoim istnieniem. Zauważa, że jesteś inna niż wszyscy, których dotąd poznałaś. Promieniujesz własnym światłem, odrębną istotą, która skłania ją do doskonalenia się, do przewyższania samej siebie, do pragnienia bycia bliżej ciebie.
Istnieje magnetyczna energia, która wydobywa się z ciebie, coś, co ją przyciąga nieodparte i już nie może ukryć tego uczucia. Na początku próbowała wyjaśnić racjonalnie, co się dzieje, przekonywać siebie, że to tylko faza, przelotna ciekawość. Jednakże z biegiem dni uświadamia sobie, że to nie jest tylko ciekawość, ani tylko przyciąganie. To coś znacznie bardziej intensywnego, co dotyka jej duszy w sposób nigdy dotąd niedoświadczony. To ją przeraża, ponieważ rozumie, że oddając się tym uczuciom, będzie narażona i bezbronna jak nigdy dotąd. Anioły chcą, żebyś zrozumiała, że ta osoba przechodzi przez głęboką przemianę. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że jej uczucia wobec ciebie przekraczają znacznie to, co początkowo wyobrażała sobie. Odczuwa coraz silniejszy niepokój, aby być u twojego boku, podzielić chwilę, zrozumieć to, co naprawdę rozgrywa się między wami. To odkrycie stawia ją na rozstaju dróg między lękiem a ekscytacją w obliczu czegoś zupełnie nowego i nieznanego. Rozważa, czy też ty również dzielisz te same uczucia, czy też zauważasz intensywne połączenie, które istnieje między wami. Ona chce wiedzieć, czy za twoim uśmiechem również czujesz, jak twoje serce bije mocniej, myśląc o niej. Aniołowie zapewniają, że tak, postrzegasz to. Czujesz głębokość tej więzi, choć czasem próbujesz ją stłumić lub znajdujesz się zagubiony co do tego, jak się z nią obchodzić. To jakby istniał niewidzialny wątek, który was łączy, linia przekraczająca granice czasu i przestrzeni. Ta osoba stopniowo coraz bardziej zdaje sobie sprawę, że coś o ogromnym znaczeniu się dzieje. Rozpoznaje, że sposób, w jaki weszłeś w jej życie, nie był dziełem przypadku. Każde spotkanie, każde spojrzenie, każde wymienione słowo wydawało się nosić za sobą większy cel. To skłania ją do chęci jeszcze głębszego zrozumienia, do zbliżenia się w jeszcze bardziej intensywny sposób, do odkrycia, co naprawdę kryje się za tą więzią. Dla niej jesteś ucieleśnieniem niepowtarzalnej szansy na wzrost, naukę i doświadczenie tego, co może być prawdziwą miłością. Zastanawia się, jak byłoby pozwolić sobie w pełni przeżyć to uczucie, eksplorować tę więź do granic możliwości. Jednak lęk ją ogarnia. Lęk przed nieznanym, przed zranieniem, przed utratą kontroli, którą tak ceniono. Wewnętrzny głos mówi jej, że stoi w punkcie decyzyjnym, w kluczowym momencie, gdzie musi wybrać między pójściem za tym, czego woła jej serce, a dalszym oporem wobec tej atrakcji, którą odczuwa. Czuje prawie nieposkromioną chęć zbliżenia się, porzucenia wszystkiego i uciec w twoją stronę. Jednak zarazem roztropność sprawia, że się waha, że potrzebuje lepszego zrozumienia tego zamieszania emocji, które ogarniają jej istotę.
I mimo że strach powstrzymuje ją przed działaniem, nie potrafi zignorować uczucia, że coś wielkiego jest blisko, coś, co ma potencjał odmienić jej życie i na zawsze zmienić przebieg jej historii. Jest w punkcie, gdzie przyszłość u twojego boku zaczyna się wyłaniać w jej umyśle. Obraz, który wykracza poza proste spotkania i rozstania. Ona widzi coś solidnego, połączenie, które zakorzenia się i pogłębia, odporne na burze, które życie nieuchronnie przynosi. Zastanawia się, jak byłoby dzielić dni z tobą, dzielić marzenia, pokonywać razem radości i wyzwania, które pojawiają się na tej niepewnej i intensywnej drodze, jaką jest bycie z kimś. Zaczyna uświadamiać sobie, że jesteś inny niż ktokolwiek, kogo kiedykolwiek poznała. W tobie odnajduje wewnętrzną siłę, której nie tylko podziwia, ale która ją ujmuje w taki sposób, że znów czuje się żywa, jakby coś w niej budziło się po długim śnie. Jest głos, może wróżba, który pozwala jej spojrzeć na tę miłość jako coś, co przekracza granice zwykłości, coś, co niesie ze sobą obietnicę głębokiej zmiany, zarówno duchowej, jak i emocjonalnej. Zauważa z prawie bolesną jasnością, że to, co czuje do ciebie, nie jest niczym zwyczajnym. To miłość, która nie mieści się w logice, która kwestionuje wszelką próbę racjonalnego zrozumienia. Im bardziej próbuje zrozumieć, tym bardziej się gubi, ponieważ to coś, co tylko serce może naprawdę pojąć, coś, co tylko dusza może poczuć w pełni. To ją przeraża, bo nigdy nawet w swoich najgłębszych snach nie wyobrażała sobie, że może być porwana przez coś tak intensywnego, tak rzeczywistego. Zaczyna zastanawiać się, czy to uczucie, które ją pochłania, jest współdzielone, czy też ty, ty także odczuwasz to samo przyciągnięcie, tę niepohamowaną chęć bycia blisko. Wewnętrzny głos, który przypisuje swoim aniołom, szepcze, że oboje jesteście połączeni przez coś, co przekracza zrozumienie, coś znacznie większego, niż którekolwiek z was mógłby przewidzieć. Zaczyna dostrzegać znaki, zauważa, że również ty coś przejawiasz, że wasze spojrzenia niosą głęboką treść, że napięcie, które wywołuje się w powietrzu, gdy jesteście razem, nie jest dziełem przypadku. To spostrzeżenie zaczyna ją popychać w twoją stronę, budzi w niej pragnienie otwarcia się na to, co czuje. Ona czuje pilną potrzebę działania, zrobienia kroku naprzód, pokazania, co naprawdę tkwi w jej sercu. Ale strach ją powstrzymuje, obawa przed wystawieniem się, staniem się bezbronną, odsłonięciem jej serca tylko po to, by odkryć, że może zostać zraniona. Te same anioły, które ją prowadzą, mówią jej również, że ten strach jest częścią drogi, ale nie powinien stać się nie do pokonania przeszkodą na drodze prowadzącej do miłości. Ona czuje, że jest wezwana do odwagi, do pójścia naprzód w kierunku swoich uczuć, do pozwolenia sobie na życie tej więzi bez strachu, bez ograniczeń.
Ponieważ w najgłębszym zakamarku swojej duszy wie, że to, co czuje dla ciebie, nie jest zwykłe, jest rzadkie, być może jedyne w swoim rodzaju, coś, co jeśli przepuści, może stać się wieczną raną w jej pamięci. Ona rozumie, że życie zazwyczaj nie daje drugich szans na miłości takie jak ta. Zaczyna opracowywać sposoby zbliżenia się do ciebie, sprawienia, żebyś zauważył, jak bardzo ją obchodzi, jak wiele dla niej znaczy twoja obecność. Myśli o drobnych gestach, dyskretnych wiadomościach, subtelnych znakach, które mogą przekazać to, czego jej słowa jeszcze nie odważyły się powiedzieć. Ona chce, żebyś wiedział, że jest tam, ciągle myśląc o tobie, pragnąc być przy twoim boku. Ale jednocześnie pragnie, abyś odpowiedział, wysłał także jakiś znak, odpowiedź, która pokaże, że ta więź nie jest jednokierunkowa, że ty także odczuwasz to samo pragnienie. Jej anioły radzą jej, by pozostała otwarta i przyjmująca. Mówią, że jest kluczowe, aby pozostała wierna sobie, by nie obawiać się pokazywać, kim naprawdę jest, by nie ukrywać swojego światła, swojego naturalnego blasku. Ponieważ to ta autentyczność, ta czystość ducha przyciąga cię do niej. Sprawia, że ta więź wzmacnia się każdego dnia, budzi w tobie pragnienie bycia coraz bliżej. Ona dostrzega, że jest w delikatnej, emocjonalnej grze szachów, gdzie każdy ruch musi być starannie obliczony, gdzie każdy krok może całkowicie zmienić bieg tej historii. Ona chce wygrać. Chce, aby ta koneksja stała się czymś realnym i namacalnym, ale wie, że do tego musi być szczera wobec samej siebie, musi być autentyczna wobec swoich uczuć. Czuje, że musi podjąć ryzyko, nawet jeśli oznacza to wystawienie się. Nawet jeśli sprawia to, że staje się wrażliwa, ponieważ rozumie, że autentyczność jest kluczem do zdobycia tego, czego naprawdę pragnie. Ona się przygotowuje, jej umysł i serce zgadzają się, by zrobić następny krok, przekroczyć granice i zbliżyć się do ciebie raz na zawsze. Z każdą mijającą chwilą oczekiwanie na twój sygnał staje się prawie nie do zniesienia. Ona szuka czegokolwiek, co pokaże, że i ty jesteś gotów, zainteresowany, zaintrygowany poznaniem tej koneksji z nią. Dla niej nic nie byłoby bardziej głębokie, bardziej satysfakcjonującego, niż wiedzieć, że i ty odczuwasz taki sam głód odkrywania, że ta podróż może być wasza razem. Teraz determinacja pulsuje mocno w jej żyłach. Czuje, że czas nagli, że musi działać, zanim okno możliwości na zawsze się zamknie. Jest niepokój, rosnące napięcie, które przemienia się w palące pragnienie stworzenia chwili, zbliżenia się do ciebie i wreszcie otwarcia serca, bez owijania w bawełnę, bez dalszego oczekiwania. Zaczyna dostrzegać, że jeśli teraz tego nie zrobi, jeśli nie podejmie tego kroku, może stracić szansę na przeżycie czegoś, co mogłoby odmienić jej świat do lepszego. Widzi w swojej wyobraźni jasny obraz tego, jak byłoby być u twojego boku, bez masek, bez lęków, tylko dzieląc się tym, co w niej jest najprawdziwsze.
Wyobraża sobie te rozmowy, które pozostawiają ślad, śmiech, który wychodzi naturalnie i niezrównane spokoju z bycia z kimś, kto ją w pełni rozumie, kto nie tylko akceptuje, ale też ceni ją za to, kim jest. Nie jesteś dla niej tylko partnerem. Jesteś iskrą, która sprawia, że chce ona świecić jaśniej, która inspiruje ją do wzrostu, do ewolucji, do bycia najlepszą wersją sama siebie każdego dnia. Twoje anioły mówią, że ona odczuwa rosnącą pilność w sercu, jak gdyby każde uderzenie było wezwaniem, aby podążać za swoim sercem, aby porzucić strach i pozwolić sobie na doświadczenie tej więzi w pełni. Zaczyna rozumieć, że miłość jest niepokonana, że nie można jej kontrolować ani przewidzieć i że pomimo wszelkich niepewności ryzyko jest czymś, co musi podjąć. Za każdym razem, gdy próbuje uciec od tego uczucia, zdaje sobie sprawę, że jest ono silniejsze niż jakiekolwiek bariery, jakie może postawić wokół siebie. Zastanawia się, jak byłoby oddać się całkowicie tej miłości, pozwolić sobie na odczuwanie bez oporów, bez pozwalania, by lęki ją zatrzymywały. W swojej wyobraźni widzi, jak żyje życiem u twojego boku, życiem, które pulsuje znaczeniem, celem i radością. Wyobraża sobie małe rzeczy, intymną kolację, spokojny spacer pod gwiazdami, prostą pociechę z myślą, że zawsze jesteś tam, obecny, blisko. Dla niej ta wizja wydaje się być marzeniem, czymś, czego zawsze pragnęła, ale nigdy nie wiedziała, że może to naprawdę mieć teraz. Podczas gdy rozmyśla nad tym wszystkim, jej anioły ciągle wysyłają sygnały, potwierdzając, że droga miłości zawsze jest właściwą drogą, że wszechświat wspiera tych, którzy mają odwagę podążać za tym, co dyktuje serce. Proszą ją, aby zaufała, zostawiła strach w tyle i poszła za intuicją, która woła, aby zbliżyć się, być prawdziwym i pozwolić sobie na ryzyko, ponieważ to w tym ryzyku tkwi możliwość czegoś naprawdę niezwykłego. Ona czuje, że wreszcie nadszedł ten moment. Oczekiwanie nie ma już sensu. Każda minuta, która upływa, to stracona szansa, a tego już nie może sobie pozwolić. Wie, że musi porozmawiać z tobą, otworzyć swoje serce, wyrazić jasno, jak bardzo jesteś dla niej ważny. Nagła potrzeba w niej sprawia, że planuje każdy detal, począwszy od słów, które wybierze, aż po sposób, w jaki pokaże, że jej uczucia są prawdziwe, że jest gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu, by być u twojego boku. Jej aniołowie, zawsze czujni, mówią, że tak jak ona przygotowuje się do tego decydującego momentu, ty również powinieneś się przygotować. Proszą cię, byś otworzył swoje serce, byś pozwolił swojemu umysłowi być otwartym na tę możliwość. Pozwól sobie wierzyć, że prawdziwa miłość może znaleźć drogę do ciebie, że mimo prób straszenia cię przez strach, miłość zawsze jest silniejsza. Namawiają cię do przyjęcia tej energii z otwartymi ramionami, byś był receptywny, byś był wdzięczny za to, co właśnie ma się wydarzyć.
Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ona jest gotowa do następnego kroku. Jej aniołowie szepcą ci do ucha, że nadszedł czas, by pozostawić za sobą wątpliwości, porzucić niepewności i pozwolić sobie na przeżycie czegoś nadzwyczajnego, czegoś, co ma potencjał, by całkowicie odmienić twoje życie. Czuję, że zbliżając się do ciebie, odsłaniając swoją prawdziwą istotę, wreszcie znajdzie spokój, którego tak bardzo szuka, wiedząc, że wiernie podążyła za tym, o co zawsze prosiło ją jej serce. Jeśli jesteś otwarty na tę możliwość, wszechświat zacznie poruszać wszystkie siły na korzyść tej zjednoczenia. Mówią, że kluczowe jest wierzyć, wierzyć, że ta więź, którą odczuwasz, jest realna, że to uczucie, które masz, jest prawdziwe, że ta osoba, która dotyka twoje serce, szczerze się w tobą zakochała i zrobi wszystko, co konieczne, by być przy twoim boku. Pozwól, by te słowa przeniknęły głęboko w twoje dusze i rezonowały w tobie. Wszechświat pragnie dla ciebie jak najlepszego podczas tej podróży i niezależnie od podjętej decyzji, wynik będzie pozytywny, ponieważ zawsze działa na korzyść tych, którzy podążają za swoimi sercami. Aby zapieczętować tę wiadomość i przyjąć błogosławieństwa, które niesie, wpisz: pochłaniam, przyjmuję i akceptuję swoje przeznaczenie oraz wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Poprzez to czynisz miejsce dla pozytywnej energii, która płynie w twoim życiu. Zostaw słowo otuchy dla tych, którzy potrzebują odrobiny światła w swoim dniu. Wszechświat docenia uczynki życzliwości i wzajemności. Jeśli nie jesteś jeszcze subskrybentem kanału, skorzystaj z tej chwili, aby się zapisać i miej na uwadze wiadomość, która cię czeka w następnym filmie. Niech Bóg i Wszechświat prowadzą twoje kroki spokojem, miłością i wiarą. Amen.